No hej, zapraszam Was dzisiaj na pyszne jedzonko ze mną i co prawda będzie to jedzenie z jednego dnia, ale nie będę go przygotowywać na bieżąco. Takie pokażę bardziej urywki, bardziej to, co jadłam, bardziej się skupię na takim mocniej vlogowym stylu. Chcę tak spróbować, bo o wiele przyjemniej mi się to robi, przyjemniej mi się gotuje wtedy. Dzisiaj pokażę Wam kilka posiłków. Dzisiaj zjadłam więcej niż 5 rzeczy. Dzisiaj jadłam więcej niż 3 dania, więc nie będzie tylko śniadanie, obiad i kolacja jak zwykle. Pokażę Wam, co jeszcze jadłam. O wiele większa frajda jest. Ja Wam też mogę powiedzieć, co mi smakuje. Będę używać też przepisów z internetu. Jeśli będzie coś trzeba zrobić, jakiś link do przepisu, albo sam przepis będzie w opisie jak zawsze, więc mam nadzieję, że ten format będzie Wam się podobał, bo mi się o wiele lepiej kręci to, o wiele przyjemniej się to robi. Mam większą frajdę, więc mam nadzieję, że Wam też, więc idziemy zrobić śniadanie. Tak wygląda ta masa i będę teraz to smażyć na patelni, a obok te kiełbaski jeszcze trzeba zrobić kawę. Jest kawa, są te placki, tutaj są kiełbaski z Biedronki paprykowe, łap ostrość. Tutaj jest pomidor świeży i ogórek konserwowy. No i w sumie to tyle. Arbuz to trochę takie jedzenie i jednocześnie picie, a <laughs> ja bardzo mało piję wody, więc sobie ukroję go. W sumie myślę, że dużo go sobie zjem. Tutaj mam taką miskę, więc uwielbiam arbuza. On jest zawsze taki soczysty i wodnisty. Taka przystawka teraz. To są takie, powiedzmy, mini gołąbki. To są plastry z cukinii. W środku jest kasza jaglana i pomidory, taki przecier i pieczarki. Przyprawy oczywiście. Na górze są płatki drożdżowe. I wszystko jest zapieczone w piekarniku. To jest taka przystawka, powiedzmy, mniejsze danie, bo dzisiaj chcę zjeść trochę więcej różnych rzeczy. Dzisiaj obiad z takiej serii, że zgadnijcie, jakiego koloru brakuje na talerzu. Tu są ogórki konserwowe, kukurydza z puszki, świeży pomidor, jedno jajko, oczywiście smażone z dwóch stron, bo ja nie lubię sadzonego z płynnym żółtkiem. Tu jest ciecierzyca, którą piekłam w piekarniku, była posypana papryką wędzoną i płatkami drożdżowymi. Tu jest fasolka i bób na patelni z bułką tartą, a tu są bataty w przyprawie do ziemniaków. No i ja lubię takie dania, gdzie jest bardzo dużo różnych rzeczy, bardzo dużo różnych smaków, trochę chrupiące, trochę miękkie i tak dalej. I też bardzo mi się podoba to, że takie kolorowe to jest takie totalne lato na talerzu.
Mnie dzisiaj naszło na zrobienie pierogów. Będzie ich mało, bo kończy mi się mąka. Zostało mi tak mało, więc mam nadzieję, że ogarnę. I zrobię pierogi takie niby ruskie, tylko że dam tofu wędzone, ziemniaki, cebulkę czerwoną, bo nie mam białej. No i zobaczymy w sumie, czy to będzie dobre, ale dawno tak sobie nie pogotowałam długo w kuchni, więc robię to, może coś później jeszcze zrobię, więc po prostu zacznę to robić, bo muszę ugotować ziemniaki, przygotować ciasto, więc trochę mi zejdzie, ale mam nadzieję, że będzie frajda. Skończyła mi się mąka. Na ciasto mi wystarczyło, ale nie mam czym sobie podsypać, żeby rozwałkować ciasta, więc mój chłopak poszedł do sklepu. Ja sobie lepię, ale jestem przegrywem, jeżeli chodzi o lepienie pierogów. Nie są najpiękniejsze, więc po prostu będą brzydkie, ale będą dobre. Chyba to jest najważniejsze. Udaję, że się staram i robię jakieś widelcem wzorki, ale to nie ma racji bytu. Po prostu będę sobie lepić, zrobię trochę małych, zrobię trochę większych. Raczej będę robić większe, bo szybciej skończę. To nie jest najprzyjemniejsze uczucie na świecie, jakby co. Boże, jakie te pierogi są brzydkie. I oto moje pierogi a la ruskie, brzydkie, ale własne, więc najlepsze. Więc zaraz będę pałaszować. I mam moje pierogi, więc jemy. Próbuję. O, boję się, bo pierwszy raz je robiłam i jakiś trzeci raz w życiu pierogi. Pachną mocno wędzonym tofu. Ale pyszne. Ale one są dobre. Żałuję, że tak mało zrobiłam. No ale ja je sobie zjem i są przepyszne. W ogóle to fajnie by było je podsmażyć na patelni, dodać trochę cebulki na maśle albo na oleju. Takie chrupiące zrobić, więc to jest dobry pomysł. Ale takie gotowane też są pyszne i w ogóle ciasto takie fajne wyszło miękkie, a ja nie jestem specjalistką ciasta do pierogów, bo mi się nie chciało lepić i w ogóle, ale wyszło sztosowo. Naprawdę mega dobre, więc jeśli macie trochę więcej czasu w ciągu dnia, jakiś weekend na przykład, chcecie trochę się bardziej pobawić w kuchni, bo wiadomo, to danie nie jest dla osób, które nie chcą siedzieć w kuchni i wolą zrobić sobie obiad w 15 minut, ale warto. I to tak naprawdę tyle. Ja nagrywam ten koniec trochę wcześniej, ale po prostu wolę to zrobić teraz, jak jest jeszcze w miarę dzienne światło. Więc mam nadzieję, że Wam się te posiłki podobały. Wszystko jest w opisie na dole. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie, a Wy ze mną zostajecie. Życzę Wam miłego dnia. Hej, do następnego.